Miłość szczęśliwa. Czy to jest konieczne? Takt i rozsądek wolą milczeć o niej, jak o skandalu wysokich sfer życia. Wspaniałe dziatki rodzą się bez jej pomocy. Przenigdy nie zdołałaby zaludnić ziemi. Zdarza się przecież rzadko. Niech ludzie nie znający miłości szczęśliwej twierdzą, że nigdzie nie ma miłości szczęśliwej. Z tą wiarą lżej im będzie i żyć, i umierać.
Nie wiem, czy to miało sens hulać tak, hulać tak. Kolejny raz. Carpe diem z dnia na dzień, a potem sza. Cicho sza, cicho sza. Sorka za ten telefon.